Cześć, z tej strony Kasia i kota. Kota dzisiaj chce siedzieć na rączkach, więc <laughs> będzie mi towarzyszyła przy nagraniu. I witamy Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na listopad, czyli takimi moimi planami czytelniczymi na najbliższy miesiąc. Um, ostatnio film był bardzo, bardzo długi, był to book haul, trwał tam chyba z czterdzieści coś minut, e, więc dla równowagi tym razem coś krótkiego i bardzo szybkiego. E, pierwsza z książek, które planuję przeczytać w tym miesiącu, to Człowiek o dwudziestu czterech twarzach, Billy Michigan, najcięższy przypadek rozszczepienia osobowości w dziejach. Jest to książka, która bazuje na faktach. To jest historia właśnie Billy'ego Michigana, Amerykanina, w którego ciele żyły dwadzieścia cztery różne osobowości. Bardzo mnie ciekawi ten przypadek i uważam, że właśnie kwestia rozszczepienia osobowości to jest coś mega fascynującego z tym właśnie, jak nasza psychika potrafi funkcjonować. To jest coś przerażającego, ale też bardzo ciekawego i dlatego chcę przeczytać w końcu ten, w sumie to chyba nie do końca jest reportaż, no ale powiedzmy, tę literaturę faktu, tę książkę. Um, wiem, że była swego czasu bardzo popularna w, w internetach <laughs> i ja mam ją na swoich półkach już chyba jakoś rok albo prawie dwa, ale coś cały czas sprawiało, że gdzieś ją omijałam. A tak popatrzyłam na półki i stwierdziłam, hmm, mam ochotę na literaturę faktu w tym miesiącu, na pewno jakąś jedną książkę chcę przeczytać i dlaczego to nie miałaby być ta. Jeśli czytaliście, to dajcie znać i czy faktycznie jest tak przerażająca i tak dobrze napisana, jak to wszyscy mówią. E, dalej, coś, do czego mam już drugie podejście, <laughs> a konkretnie to Terry Pratchett i Straż, Straż. To jest książka, którą polecił mi mój kolega, bo chciałabym zacząć w ogóle przygodę z, z Terrym Pratchettem. Kojarzę historię Wiedź Mikołaja, ale to dlatego, że oglądałam film i jeszcze jakiś drugi film. Oczywiście nie pamiętam tytułu. E, uwielbiam postać śmierci Morta i, um, i właśnie jego wnuczki, tak? Chyba tak. <laughs> um, I podobał mi się humor w ogóle w tych filmach. I tak samo tutaj w tej książce przeczytałam rozdział, ale z jakiegoś powodu nie pamiętam w sumie dlaczego odłożyłam tę książkę. Ona mi się tak gdzieś zakopała między innymi i zupełnie o niej zapomniałam. No i właśnie robiłam jakieś porządki, odnalazłam ją i stwierdziłam, o kurczę, chyba pora ją w końcu przeczytać. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby Pratchett też w formie książkowej mi podszedł, bo właśnie bardzo liczę na to, że dostarczy mi dużo, dużo śmiechu. Tak, inteligentnego humoru. To, to jest... Inteligentny humor to jest to, co, czego oczekuję od tej książki. O, może tak. E, dalej, może właśnie w temacie fantastyki akurat nie mam tej książki przy sobie, bo została w innym miejscu. E, I jest to książka, o której mówiłam już w planach czytelniczych na poprzedni miesiąc.
A konkretnie to Niewidzialne życie Addie LaRue. Tak, po raz kolejny <laughs> będę się przymierzała do tej książki, jakoś po prostu październik był dla mnie za krótki, nie starczyło mi czasu na tę książkę. Co ty chcesz, kota? Ach, kota mi wywala y, kubkę z książkami, więc chyba muszę ją po prostu tutaj spacyfikować na kolanach. E, wracając, Niewidzialne życie Addie LaRue. Mam ochotę na fantastykę i stąd też ten Pratchett, ale za Addie e, chciałam się zabrać w zeszłym miesiącu, już się jakoś tak szykowałam, tylko po prostu miesiąc mi się skończył. Mm, a jestem mega ciekawa, czy, e, czy mi się spodoba, tak jak wszystkim, czy właśnie będę należała do tej grupy hejterów i tak jak się bałam tej książki przez jakiś czas, tak e, obecnie jestem w takim stanie, że jestem mega ciekawa, jak, jak mi to podejdzie e, i po prostu chcę z tego skorzystać. Więc obstawiam, że to będzie w ogóle pierwsza książka, od której e, zacznę ten miesiąc. Pierwsza, pierwsza książka, którą skończę w tym miesiącu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dalej, coś, co dostałam od wydawnictwa do recenzji, jest to thriller, kryminał, Paranoja Lisy Jackson. Nie znam w ogóle twórczości tej autorki, a skusiło mnie to, że ona jest bardzo dobrze oceniana i bardzo dobrze jej książki się sprzedają. Tutaj mamy historię Rachel, jeśli to dobrze pamiętam? Tak, Rachel, która kiedy była dzieckiem przez przypadek zastrzeliła swojego przyrodniego brata. No i do tej pory nawiedzają ją koszmary, a obecnie jeszcze poza tymi koszmarami, wspomnieniami ma poczucie, że ktoś ją śledzi. I to jest to, co wiem o tej książce, że ma być mrocznie wciągające i właśnie jakieś takie demony z przeszłości. Zobaczymy. Planuję reading vloga z tą książką. No ale tak, zobaczymy, jak to będzie się czytało. I jeśli znacie jakieś książki tej autorki, to dajcie znać, czy warto też sięgać po inne. Chociaż może sama to ocenię gdzieś po stylu z tej książki. Przechodząc dalej, coś troszeczkę dla rozluźnienia sytuacji, czyli Tweet Cute. O tej książce z kolei mówiłam w book haulu, który był na kanale w zeszłym tygodniu. To jest książka, która jest w tym T B R-ze jako taki przerywnik, <laughs> bo ostatnio stwierdziłam, w zeszłym miesiącu tak zrobiłam, że wrzuciłam sobie jedną książkę i powiedziałam sobie w głowie, że to jest ta książka, którą przeczytasz, jeśli będziesz miała zastój czytelniczy. I to mi pomogło, bo jakoś właśnie w październiku było tak, że czytałam, czytałam i tak się jakoś zacięłam i nie miałam ochoty na papier, a sięgnęłam po książkę, o której powiem Wam w podsumowaniu i jakoś tak się odblokowałam. To właśnie też było coś lekkiego, coś takiego, co nie wymaga za dużo, a jednocześnie z takim kocykiem, po prostu przyjemnie się to czyta.
I właśnie w tej roli Tweet Cute. To jest książka, o której wiem, że mamy dwójkę młodych dorosłych, nastolatków, których rodziny prowadzą konkurujące ze sobą biznesy. To jest coś tam związane z jedzeniem, nie pamiętam, czy są jakieś restauracje, czy food trucki. No i ta dwójka głównych bohaterów gdzieś w internecie, konkretnie na Twitterze, bardzo się hejtuje, bardzo tak sobie dogryza i jest dla siebie super niemiła. A na anonimowej aplikacji rozmawiają ze sobą, oczywiście nie wiedzą, że, że to oni, i zawiązuje się tam jakaś więź, jakaś relacja taka cieplejsza. Zobaczymy. Dużo osób ją poleca i właśnie mówi o tym, że to jest taki, taka książka, która będzie takim komfortowym miejscem, takim komfort, taką komfortową lekturą. Także tak. Dalej, trzymamy się klimatów jesiennych, <laughs> a konkretnie e, planuję też przeczytać książkę Ali Smith i Jesień. Opowiadałam Wam o niej znowu w book haulu ostatnio e, i też jedna z widzek napisała mi, że jesień to jest taka trochę przeintelektualizowana i że dość ciężko się ją czyta i że dopiero zima, czyli następny tom, jest czymś takim wow. No ale właśnie, żeby też docenić pewnie tę zimę, no to trzeba przebrnąć przez jesień. Dlatego teraz nie mam jakichś takich super oczekiwań co do tej książki. Zobaczymy. Może to nawet lepiej, bo tak jak na początku miałam takie, mm, takie wyobrażenie, że to jest w ogóle jakaś genialna książka i cały czas ją gdzieś omijam, to pewnie z takim założeniem, jakbym ją czytała, to te oczekiwania byłyby bardzo wysoko i łatwo bym się rozczarowała. A teraz takie mam, co będzie, to będzie. Więc tak, to, to, to właśnie na temat Ali Smith. E, Dalej. Też kolejna książka, którą zachwycał się chyba cały internet. Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Catriony Ward, Ward, zależy w jaki sposób chcemy czytać. I co? No i jakby chcę ją przeczytać właśnie dlatego, że, że jesień, że kryminały i thrillery to są takie książki, które mi się bardzo dobrze czyta o tej porze roku. Um, I też chciałabym sobie w końcu wyrobić opinię na jej temat. Tutaj mamy historię um, seryjnego mordercy. Tak, tak, seryjnego mordercy, ale nie tylko. Opowieść o porwanym dziecku, zemście i śmierci. Także mrocznie. Podobno dużo osób, znaczy podobno dużo osób, z którymi rozmawiałam, narzeka na zakończenie tej książki. Dajcie znać, czy też tak mieliście, że, że to zakończenie Wam się nie podobało. I ostatnia rzecz, do której przymierzam się kolejny miesiąc, ale dalej boję się w końcu po nią sięgnąć, jest to Hipster Martyny Miklaszewskiej. To jest książka, o której wiem tak nie za dużo. Wiem, że ona bazuje na prawdziwy, prawdziwych postaciach, prawdziwych miejscach, e, takich też związanych z, z naszą polityką, ale potem gdzieś odjeżdża w jakieś <laughs> dziwne tematy. E, a chcę ją przeczytać do tej serii, którą planuję zacząć, w której roastuję, hejtuję i książki, wytykam im wszystkie błędy i yy, tak. Taka cierpiętnicza trochę seria. <laughs> Um, ale jednocześnie mam nadzieję, że będę się przy niej dobrze bawić i że Wy się przy niej będziecie dobrze bawić. No i tak, trochę się boję po nią sięgnąć, bo właśnie to jest książka, która, którą polecił mi kolega, <laughs> czy polecił, powiedział, że to jest najgorsza książka, jaką miał w rękach i że nie chce jej nawet widzieć na swojej półce, że to jest po prostu tak złe. No więc jeśli zaczynać czepianie się książek, to myślę, że z wysokiego C i taka recenzja to jest dobry wyznacznik. <laughs> Okej, i to wszystko. Trochę tych planów jest, nie wiem, czy się wyrobię ze wszystkim w listopadzie. Ostatnio jakoś trochę zwolniłam z tym czytaniem znowu, no ale bywa. Dajcie znać, jakie Wy macie plany na najbliższy miesiąc, a tymczasem to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!